Siemanko, z tej strony Mario Muchol, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj jedziemy na zajęcia wakacyjne do klubu KS Tomaszów Mazowiecki. Będziemy tam grać z dzieciakami 1 na 1, także co, zapraszam na film.
Czy w ogóle chcesz wygrać? Nie wiem, co robić!
Oj!
Chyba się tak nie strzelisz.
O nie, teraz jest!
Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i za wspólne granie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i co? Zapraszam na pozostałe filmy. Cześć!